Witam Cię tutaj w Warszawie. Pierwsza walka chyba dla Tymexu będzie dzisiaj, co?
Tak, pierwsza, ale myślę, że nie ostatnia. Jeżeli się dobrze pokażę, to mam nadzieję, że jeszcze dostanę tutaj szansę. Przyjechałem po zwycięstwo, ring wszystko zweryfikuje. Rywal też nie jest jakimś tam słabiakiem.
Twój przeciwnik mocno trenował w Hiszpanii, trenował z Arturem Szpilką, mocny narożnik. Czy to w jakiś sposób Cię przeraża, czy denerwuje, czy się zastanawiasz nad czym?
Nie, w żaden sposób. Każdy na swój sposób trenuje. To, czy on będzie trenował w Hiszpanii, czy będzie trenował w Polsce, to nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo wychodzisz do ringu i zostajesz sam sobie. Nie? I tak zobaczymy, co ring pokaże.
Przeciwnik trochę schudł, około 102 kg wejdzie na wagę. Ty jesteś typowym zawodnikiem wagi ciężkiej też, nie?
Dokładnie.
Myślisz, że to będzie miało znaczenie w czasie walki?
Znaczy nie wiem, na ile to będzie miało znaczenia, aczkolwiek na pewno jestem typowo ciężkim zawodnikiem, ważę około 115 kg. Nie boję się przyjąć ciosu, natomiast on na pewno będzie unikał tych ciosów, no bo to nie jest typowy ciężki.
Z tego, co obserwowałem Ciebie w Małopolsce, na Grand Prix i na wcześniejszych walkach w Nowym Sączu, masz właśnie, nie boisz się przyjąć, masz mocne uderzenie, jak ono wejdzie, to może trochę zaboleć.
No dokładnie, no tu jest waga ciężka i właśnie na tym rzecz polega, że żeby umieć przyjąć cios i też po prostu oddać z zdwojoną siłą, że tak powiem.
Zdajesz sobie sprawę, że to może być trampolina do twojej kariery, taka wygrana na gali w Łomiankach?
No dlatego się zdecydowałem na ten pojedynek. Bardzo go chciałem, bo wiem, że już nie jestem młodym zawodnikiem i to jest moja, że tak powiem, szansa, że jak wygram ten pojedynek, wskoczę na inny poziom, że tak powiem, nie?
Czy to, że teraz walczysz dla tymex Boxing Promotion, to jest zaczątek współpracy? Myślisz, że to może być przeciągnięte na kolejne walki? Jak to wygląda?
Znaczy nie, bo to nie była żadna propozycja z Tymexu, po prostu matchmaker zaproponował przeciwnika, ja się zgodziłem i tyle, a jak będzie dłuższa współpraca, to ja jestem otwarty na odpowiednich warunkach oczywiście.
Przyglądałeś się, jak walczy przeciwnik, w jakiejś słabsze, młodsze strony? Chcesz o tym mówić, czy za bardzo nie, trzymasz to w tajemnicy?
Czy generalnie, no każdy wie, jak Kamil boksuje, no jest szybkim zawodnikiem na pewno, no nie jest jakimś chłopakiem z ulicy, bo to jest dobry zawodnik, umie boksować, no ale nie będę mówił, jakie ma mankamenty, bo takie rzeczy się nie mówi przed walką. Zobaczymy, co ring zweryfikuje i tyle. Czekam na jutro z niecierpliwością.
Ceremonia ważenia to jakieś dodatkowe emocje dla ciebie, czy podchodzisz do tego spokojnie, nie stresujesz się, nie jakoś nie mobilizuje cię? Jak w ogóle do tego podchodzisz?
Znaczy, dla mnie to jest, nic nie znaczy praktycznie taka ceremonia ważenia. Bardziej się stresuję, wiadomo, jak wchodzę do ringu, nie tym, że tam z kimś walczę, tylko chodzi bardziej o tą otoczkę medialną. Aczkolwiek Trzeba wyjść i zrobić swoje, nie? Dlatego właśnie główni mistrzowie, najlepsi mistrzowie umią sobie radzić z tą presją, no i są najlepsi, nie?
Dzięki wielkie.